Siemaneczko przyjaciele, dawno filmu nie było z poszukiwań. Dzisiaj sobie polatamy po lesie. Zobaczymy, co wyjdzie fajnego. Zamierzam wrócić do odcinków, wrzucać je regularnie co drugi, trzeci dzień. Więc co, nie przedłużam, widzimy się przy pierwszym fancie. I tak, pierwszy sygnał. <laughs> Jakaś pucha. Ale jakby to nie było, gdyby nie było śmieci. Dobra, lecimy dalej. Zobaczcie kochani, taka dziura. Dość ciekawa znajdka. Szczerze nie wiem, co to jest. Spróbuję to zidentyfikować. Ale weźmiemy to na podsumowanie, będziemy myśleć. Wydaje mi się, że to jest od lampy naftowej. Zobaczcie. No ciekawe. Dobra. Szukamy dalej. Na podsumowaniu pokażę. Lecę dalej, zobaczymy, co jeszcze fajnego wleci. I tak przyjaciele, taka dziura. Słuchajcie, 5 fenoli. No troszkę zajechane, ale jest to monetka z lasu, więc na pewno cieszy. I co, szukam dalej. Jak widzicie, pogoda nie dopisuje, deszcz pada, ciemno się zrobiło. No ale klimat jest, zielono. <laughs> Można polatać, mam nadzieję, że coś fajnego trafimy. Ale liczy się sam wypad, sam spacer po lesie. Z detektorem dawno nie chodziłem, więc zobaczymy, co tam nam fajnego wleci. Na razie wleciała monetka, 5 fenoli. I co? Szukamy dalej. Piona. Tak, kochani, jakieś odłamki po wybuchach. Jestem w tych miejscach, gdzie były te okopy, bo szczerze mówiąc tego dokładnie nie przeszedłem. Teraz się pogoda robi, można spokojnie tu polatać. Zobaczymy, co fajnego wpadnie. Na razie wleciała jakiś kawałek lampy naftowej, jedna monetka, no i ten odłamek. Pogoda, jak widać, nie dopisuje, ale nie szkodzi. Chodzimy dalej, zobaczymy, co będzie. Czyli tam tutaj się znaczy rozgrywały jakieś bitwy, jak mówiłem kiedyś. I co? Może w końcu natrafimy na jakiś depozycik <laughs> albo coś w najbliższym czasie, mam nadzieję. No i tyle. Lecę dalej, jak coś będzie, od razu pokażę. Zobaczcie kochani, jaka stara popielniczka się teraz trafiła. Marlboro.
Szukamy dalej. To jest to miejsce, gdzie wleciał mi ten groszek, guzik. Na filmie tam wrzucę wam linka. Jest. Zobaczymy, może jeszcze coś tu fajnego wpadnie, bo jeszcze tego dokładnie nie przeszukiwałem. Bo niestety była zima wtedy. Nie było jak dokładnie kopać, wszystko pozamarzane, wiecie jak jest w zimie z kopaniem. Ciężki temat. Dlatego teraz jest coraz lepiej, więc fajna pogoda. I przede wszystkim można teraz śmiało chodzić i kopać. A tam znajduje się dalej ten poniemiecki śmietnik. Też go przekopiemy, ale to już w swoim czasie. A teraz lecę w górę. Zobaczymy, co tam będzie fajnego. Może coś wleci. I kieruję się wzdłuż miejsca, gdzie wpadły mi wtedy depozycik monetek 50 finingówki, piątki chyba i dziesiątki, jak dobrze pamiętam. Shorta wtedy nagrałem. Zobaczymy, co będzie. Ja lecę dalej. Jak coś będzie, pokazuję. Jak widzicie, jest tego masa tutaj w lesie, jeżeli chodzi o pociski. Cały niewybity Mauser, tak mi się wydaje. Znajduję ich tutaj często, te ogólnie pociski. Powiem wam szczerze, warty teren do przejścia. Naprawdę w warunkach teraz takie, jakie się znajdują. Można śmiało poszukać. Zobaczymy, co jeszcze wleci. No ale już jest jakieś oznaki militarne, czyli już mamy pocisk. Dobra, szukamy dalej. Jak coś będzie, od razu pokazuję. Zobaczcie, drzewa powalone. Kieruję się w tamtym kierunku. Na razie nic nie wyszło ciekawego, same śmieci. No ale to jest taki urok poszukiwań. W jeden dzień wlecą fajne monetki, fajne jakieś depozyciki. W drugi dzień nie wleci nic. A ja, jak widzicie, nagrywam materiały. Obojętnie co wpada, to pokazuję. Nic nie reżyseruję. Wszystko jest 100%. I co? Lecimy dalej. Mam nadzieję, że coś jeszcze wpadnie. Liczę na jakieś monetki, bo monetki najbardziej, jak mówię, z lasu, tym bardziej z lasu, z ziemi przeleżane, to najbardziej cieszą. I tyle. Lecę dalej, jak coś będzie, pokazuję. Taka dziura. Wyskoczyło coś takiego dość głęboko. Nie wiem, z czego to jest. Strzelę zdjęcie. Zaraz zobaczymy na goglach, możemy wyszukać, co to może być. Coś od czegoś, jakaś korba chyba. Nie wiem. No ale jest. Szukamy dalej.
Jakaś łuseczka, słuchajcie, ze straszaka. Tak mi się wydaje, że to straszak. Piękne tereny. Ogólnie jeżeli chodzi o ten teren, to możliwe, że będę miał zgodę od właściciela, jak wróci z urlopu za 2 tygodnie. Od właścicielki, znaczy się tego właśnie terenu. I będzie można to wszystko tutaj przeszukać. Zobaczymy, może coś fajnego wleci. Jeszcze chwilę pochodzę, bo to był taki spontaniczny wypad. Teraz łuseczka. No i co? Ja jestem w takich terenach, jak widać. Już wam kiedyś pokazywałem. Zbytnio nie chcę się pchać, bo jeszcze tej pani nie ma. Dopiero wróci niedługo, mówię, z urlopu. Będziemy rozmawiać. Możliwe, że pozwoli mi, bo już kiedyś nie rozmawiałem na temat poszukiwań i takich rzeczy i też się takimi rzeczami interesuję. Aczkolwiek nie chodzi, ale interesuję się. Więc zobaczymy, jeżeli mi tutaj pozwoli pochodzić cały ten teren, będzie elegancko. Zrobimy jakiegoś live'a i będziemy na żywo szukać. A teraz jeszcze lecę w górę, zobaczymy, może tam coś jeszcze wpadnie. <laughs> Kolejny fancik. Taka dziura. Nie wiem, co to jest. Ale również strzelę fotkę, wrzucę i zobaczę. <laughs> <laughs> Jakaś łopata, mini łopata chyba. Nie no, żartuję. Nie wiem, co to jest, zaraz zobaczymy. Zrobię zdjęcie, wrzucę na Google i zobaczymy, co mi wyskoczy. Dobra, szukam dalej. Więc tak, kochani, słuchajcie, pomału będę kończył. Jutro wracam i szukamy dalej ogólnie ten teren, bo dzisiaj był taki spontan. No i co mogę powiedzieć, mało rzeczy wleciało. Pokażę wam ogólnie, co wpadło. Najciekawsza rzecz, która mnie interesuje. Słuchajcie, jest to element z lampy naftowej. Jest to pierwsza albo druga wojna światowa, dokładnie nie wiem. Bardzo stary. Spróbuję to w domu wyczyścić. Fajny artefakt będzie na półkę, bo takich rzeczy jest mało. Troszkę zniszczony, ale nie szkodzi. To mi się bardzo podoba, jeżeli chodzi o znajdkę. No i co? Nie wiem, co to jest, jakiś kawałek czegoś. Pewnie złom.
5 finingów. Już dość zżarte. Ale monetka cieszy najbardziej, jak mówiłem. Monetka w lesie. Super sprawa. No i co? Dwa pociski. Są to jakieś pewnie ślepaki. A po czym to poznaję? Po, jak widać, odłamek po wybuchu, po jakiejś bombie. No i tak jak widać, no to jest najbardziej najciekawsze. Zabieram to ze sobą, czyszczę i będzie fajny, fajny artefakt na półce. Dobra, widzimy się w kolejnych odcinkach. Za niedługo wyruszam na plażę. Zobaczymy, co wleci, jakieś monetki poszukamy. I tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia przy kolejnym odcinku. Piona.